23 września 1983 roku w restauracji KFC w Kilgore w Teksasie wydarzyło się coś strasznego. A co dokładnie, do tego zaraz przejdziemy. Zacznę od tego, że dotyczyło to 5 osób. 3 z nich pracowały w tej restauracji, a 2 z nich były klientami. Jeśli chodzi o pracowników KFC, to byli to 20-letni Joey Johnson, 37-letnia Mary Tyler i 39-letnia Opie Hughes. Około godziny 22:30 córka Mary Tyler, Kimberly, przyjechała do KFC. Chciała porozmawiać z mamą. Jednak po przybyciu na miejsce okazało się, że drzwi są otwarte, a na podłodze jest krew. Bardzo się wtedy wystraszyła. Weszła do środka, a tam w kuchni dostrzegła, że coś jest nie tak. Wszystko wyglądało tak, jakby tam doszło do jakiejś sprzeczki. I to bardzo poważnej. Przybory kuchenne były porozrzucane. Czapki pracowników leżały na podłodze. Ale jej mamy, jak również pozostałych pracowników i klientów, nigdzie nie było. Dziewczyna była przerażona. Natychmiast zadzwoniła na policję, która bardzo szybko zjawiła się na miejscu i rozpoczęła poszukiwania. Szukano 5 osób, czyli wspomnianych już wcześniej pracowników KFC, czyli Joey'ego Johnsona, Mary Tyler i Opie Hughes oraz 2 klientów, 20-letniego Davida Maxwella oraz 19-letniego Montiego Landersa. Oczywiście rodziny zaginionych zostały powiadomione o wszystkim. Mniej więcej około północy w KFC pojawiła się pewna młoda, ciężarna kobieta, Lana Maxwell. Szukała swojego męża, 20-letniego Davida Maxwella. Lana powiedziała policji, że David wcześniej tego wieczoru udał się do restauracji i do domu już nie wrócił. W KFC miał się spotkać ze swoim przyjacielem Joeyem Johnsonem, który tam pracował. I do nich miał dołączyć jeszcze jeden kolega, 19-letni Monty Landers. Okazało się, że ten chłopak również zaginął. W sumie, tak jak mówiłam wcześniej, potwierdzono zaginięcie 5 osób. I mając pewność, że doszło do porwania, policja, strażnicy I miejscowi całą noc szukali zaginionej piątki, ale nie mogli znaleźć żadnego śladu. Przełom nastąpił rankiem. Wtedy to jakieś 24 kilometry od KFC. Pracownik pola naftowego w hrabstwie Rusk natknął się na coś, co początkowo uważał za stos porzuconych ubrań i śmieci. Niestety pomylił się. To nie były śmieci. To były ciała 5 ofiar porwania. 4 ofiary, czyli Joey, David, Monty i Mary, leżały twarzą w dół, z głowami opartymi na ramionach. Zostali też wielokrotnie postrzeleni, głównie w głowę i szyję. Z kolei Opie Hughes, żonę i matkę, odnaleziono nieco dalej od pozostałych, a na jej ciele widoczne były rany obronne. Podobnie jak inne ofiary została postrzelona. Jedna z teorii głosiła, że bandyta, być może jacyś mężczyźni, zmusili ofiary do położenia się na ziemi, być może obiecując im wolność, jeśli będą posłuszni. A Opie możliwe, że już na samym początku zorientowała się, że są w pułapce. Kiedy usłyszała pierwszy strzał, zaczęła uciekać. Z kolei inna teoria głosiła, że Opie została wyróżniona, że ktoś obiecał jej, że daruje jej życie, jeśli będzie uległa. Ona nie chciała się na to zgodzić, zaciekle walczyła. Niestety została wykorzystana seksualnie i zamordowana. Podejrzewano też, że Joey również próbował walczyć, mimo iż znaleziono go leżącego z innymi. Ale on został postrzelony więcej razy niż pozostali, co wskazywałoby na to, że pierwsza kula chybiła, że próbował wstać, uciec, ale niestety kolejne strzały już były celne. Sekcja zwłok wykazała również, że pod paskiem od spodni Joey'ego znajdował się kawałek paznokcia, co uznano za istotną wskazówkę. Wtedy pojawiło się pytanie, do kogo on należy. Ale na odpowiedź trzeba było jeszcze trochę poczekać. Strażnicy Teksasu przekazali sprawę policji w celu dalszego zbadania, ale funkcjonariuszom brakowało środków. Udało im się sprowadzić, co prawda, psy tropiące, przesłuchać mieszkańców, ale pominięto kilka podstawowych kwestii. Miejsce zbrodni nie zostało zabezpieczone nawet przez jeden dzień po odkryciu ciał, a zdjęcia miejsca zbrodni nie zostały przesłane do wywołania. Co więcej, zaginęły. Zgłosił się też świadek, pewna kobieta, która zeznała, że podsłuchała, jak córka Mary Tyler, czyli Kimberly, dzwoniła wcześniej wieczorem do mamy i mówiła, że tego wieczoru w kasie było $2000, które trzeba było zanieść do banku.
Kobieta zeznała też, że widziała wtedy mężczyznę podsłuchującego rozmowę i przedstawiła śledczym jego rysopis. Więc policja, opierając się na tym rysopisie, przesłuchała kilka osób, jak na przykład Darnella Hartsfielda i jego kuzyna Romeo Pinkertona, którzy mieszkali w okolicy. Ale później służby wykluczyły ich z grona podejrzanych, ponieważ mieli solidne alibi. Kolejnym podejrzanym był James Menkins Jr., syn znanego przestępcy. Podsłuchano, jak Menkins groził mieszkańcom miasta. Pożyczył też broń w czasie, kiedy doszło do morderstw i miał złamany paznokieć. Menkins nie odpowiadał rysopisowi świadka, ale postawiono mu zarzuty na podstawie poszlak i przekonania, że ten jego złamany paznokieć jest tym samym, który został znaleziony pod paskiem Joey'ego. Ale badania DNA wykazały, że paznokieć ten nie należał do Jamesa Menkinsa. Co więcej, okazało się, że paznokieć ten należy do innej ofiary, do Mary Tyler. W związku z czym, ze względu na brak fizycznych dowodów łączących Menkinsa z przestępstwem, wszystkie zarzuty zostały wycofane. I sprawa tak naprawdę utkwiła w miejscu na wiele, wiele, wiele lat. Nie było żadnych świadków, dowodów. Nikt nie miał pojęcia, kto był mordercą. Jedynymi zabezpieczonymi dowodami były ubrania ofiar, serwetka i pudełko z KFC. W tamtym czasie nie zostały one jednak zbadane. Na to trzeba było jeszcze trochę poczekać. Ale właśnie lata później policja ponownie sprawdziła materiał dowodowy przy użyciu najnowocześniejszych technik. Ponownie zbadano odzież ofiar, poplamioną serwetkę oraz zakrwawione pudełko z KFC i znaleziono 3 profile DNA. Tak więc, do kogo należało DNA? Kto był sprawcą? Otóż policja już wcześniej ich miała, już ich przesłuchiwała. Jednak wtedy, ze względu na solidne alibi, zostali wykluczeni. A mowa tutaj o Darnellu Hartsfieldzie i jego kuzynie Romeo Pinkertonie. Uznano, że to oni są sprawcami. W 2005 roku zostali oskarżeni o dokonanie morderstw w KFC na podstawie DNA znalezionego na serwetce i pudełku. Darnell został również oskarżony o krzywoprzysięstwo za kłamstwo podczas pierwotnego śledztwa. Mężczyźni przez cały czas procesu utrzymywali, że są niewinni. Twierdzili, że policja podłożyła przeciwko nim dowody.
Jednak w ostatniej chwili przyznali się do winy, aby uniknąć kary śmierci. Romeo i Darnell odsiadują obecnie kolejno 5 i 6 wyroków dożywocia. Ale obaj mężczyźni utrzymują, że są niewinni. Romeo szczególnie głośno sprzeciwia się jego więzieniu. Twierdzi, że prawdziwym sprawcą był James Menkins, a serwetka i pudełko zostały podłożone, by chronić Menkinsa. Romeo mówi: pamiętajcie, że jest on bogatym synem męża stanu. A jeśli chodzi o trzeciego napastnika, ponieważ został znaleziony również trzeci profil DNA, była to plama nasienia na ubraniu Opie Hughes. DNA to nie należało do żadnego z wcześniejszych podejrzanych mężczyzn, ani żadnego znanego przestępcy. Chociaż w policyjnej bazie danych nie znaleziono żadnego dopasowania, profilowanie wykazało, że nasienie należało do białego mężczyzny. Jednak tego napastnika nigdy nie odnaleziono. Mąż Opie poprosił Romia i Darnella o wskazanie ich wspólnika, ale mężczyźni cały czas utrzymywali, że są niewinni. Zatem jak w takim wypadku mieliby wskazać wspólnika? A czy jest to prawda? No, różnie może być. Sprawa ciągle pozostaje otwarta, a rodziny ofiar czekają na ostateczny wymiar sprawiedliwości. Może ktoś w końcu zacznie mówić, może odnajdzie się trzeci sprawca. A co do osadzonych Pinkertona i Hartsfielda, to w dniu 4 maja 2022 roku właśnie Darnell Hartsfield zmarł w celi w wieku 61 lat po rozległym udarze krwotocznym. W tym czasie miał zaplanowaną rozprawę w sprawie zwolnienia warunkowego. Miała ona odbyć się w styczniu 2023 roku, ale tego nie doczekał. I już nic nie wniesie nowego do sprawy, chociaż jeśli chciałby to zrobić, chciałby coś nowego dodać, to zrobiłby to wcześniej. Miał na to dużo czasu. A czy był tak naprawdę winny? Czy obaj z Pinkertonem byli winni? Może zostali wrobieni? Jak uważacie? Jeśli chodzi o przeszłość kryminalną skazanych, to powiem Wam, że z akt wynika, że Hartsfield został aresztowany w hrabstwie Smith za kwalifikowany napad 3 dni po zabójstwach w KFC. W 1992 roku został zwolniony warunkowo, ale później to zwolnienie zostało cofnięte i w 1995 roku wrócił do więzienia. Natomiast Pinkerton, w którego akcie urodzenia widnieje imię Ronnie, po raz pierwszy trafił do więzienia w 1981 roku za włamanie w hrabstwie Smith. I powiedział on śledczym, że w czasie zabójstw w KFC Przebywał on w więzieniu, ale z akt wynika, że został zwolniony warunkowo 2 dni przed morderstwami. Wszystkim stronom w sprawie zakazano omawiania tej kwestii na mocy nakazu milczenia. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej historii. Czekam na Wasze komentarze. Czy według Was odpowiednie osoby zostały ukarane? A może tych morderstw dokonał ktoś inny? Jak uważacie? Pozdrawiam Was wszystkich i do usłyszenia.